W takich fajnych okolicznościach przyrody i na takim evencie można po prostu najlepiej spędzić czas.
Całe spotkanie zaczęło się od warsztatów Honoraty, która jest osobą wyjątkową. Wprowadziła w nas w taki nastrój takiego odprężenia, zachęciła do zwolnienia. Na co dzień funkcjonujemy na dosyć wysokich obrotach, więc była to miła odmiana. Dzisiejszy dzień spędzamy całkiem inaczej niż na co dzień. Na co dzień jesteśmy przy komputerach, dzisiaj jesteśmy nad rzeką, gdzie zrobiliśmy coś dobrego dla przyrody.
Fajnie się spotkać w takiej pięknej przestrzeni, posprzątać ją i móc się zintegrować wspólnie z dala od biura, z dala od Warszawy, a tak naprawdę wcale nie tak daleko, bo tylko godzina drogi i taka piękna przestrzeń.
Dzisiejszy dzień obfitował naprawdę w niesamowite znaleziska. Zebraliśmy się tutaj dużą grupą. Było to całkiem fajne doświadczenie ze względu na to, że dowiedzieliśmy się, jak dużo jest śmieci w przestrzeni, jaką tutaj zagospodarowaliśmy. I najczęściej to były przypadki, w których ktoś łowił i były to pojemniki na robaki. Generalnie dużo jest plastiku, który się najgorzej się rozkłada i najdłużej.
Piękna akcja, posprzątać, chociaż dużo tutaj śmieci nie było tym razem w tym miejscu, ale jak najbardziej jako wolontariat, jak najbardziej myślę, że pozytywnie.
Nie ma nic przyjemniejszego niż integracja w pięknych okolicznościach przyrody, przy okazji ze zrobieniem czegoś dobrego dla planety. I tak dzisiaj wspólnie z drużyną XTB udało nam się zebrać ponad 100 worków śmieci, co jest około tony odpadów.
Najpierw znalazłem po grillu, po imprezie jakiejś, później nagle ukazał się but. Pomyślałem, że to razem powstał but na grillu.
Tych śmieci za bardzo nie widać, one są gdzieś tam w gąszczu, ale są i rzeczywiście źle wpływają na glebę i no nie jest to fajne.
Zbieranie odpadów w przestrzeni rzeki Narew, ponad tonę śmieci, co jest super. Przy tym wspaniała zabawa, dobra integracja i to jest to, o co nam chodzi w Fundacji XTB.